Heroes of Minecraft.
Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym pilotażowym, prologowym odcinku z Heroes of Minecraft. Ze mną jest nofuk.
Siemanko wszystkim.
I dzisiaj sobie troszeczkę poopowiadamy o tym serwerze. To będzie podzielone powiedzmy na dwie części. Ten serwer jest podzielony na dwie części. Jedna dotyczy aren, a druga otwartego świata. Dzisiaj się zajmiemy otwartym światem. Areny będą w niedalekiej przyszłości powiedzmy. Nagram ten odcinek. I zaczynając po kolei, czym jest ten serwer nofuk, bo będziesz dzisiaj troszkę opowiadał o tym serwerze, jakie są założenia, zalety, no opowiadaj.
Ogólnie serwer jest z takim założeniem, że chcieliśmy stworzyć świat, serwer świat taki odwzorowanie League of Legends w Minecrafcie. Lecz z biegiem czasu to się tak rozwinęło, że poza tym spawnem, z którego zaczynasz grać na tych arenach, stworzyliśmy taki ogromny świat RPGowy MMO, który możesz zwiedzać, kolekcjonować itemy, skille, o których powiemy za chwilę. I ogólnie jest to taki jakby taki duży RPGowy świat, na którym możesz czuć się jak w normalnej gierce RPGowej MMO.
Dokładnie, wspomniałeś o skillach, także choć może zaprezentujemy tam do sklepu, jakie posiadamy skille, jakie są właśnie na użytek graczy skille, bo są naprawdę, naprawdę ciekawie zrobione powiedzmy.
Dobrze.
Tutaj mamy sklep.
Głównie skille zostały stworzone na potrzeby aren, żeby każda klasa postaci na arenach miała swojego wyjątkowego skilla. Lecz potem właśnie, tak jak mówiłem, zrobiliśmy też, że można sobie chodzić po tym świecie naokoło spawnu i zdobywać te skille i różne umiejętności.
Ja tutaj pokazuję właśnie ludziom te skille, żeby jeżeli ktoś chce, to sobie po prostu zatrzyma i przeczyta. Mamy także sklep, jak widzicie, w którym możemy kupić przedmioty. Wszystko właśnie jest ładnie poopisywane. Niesamowity żelazny miecz paladynów i ma naprawdę ciekawe ulepszenia, ale też cena, powiedzmy, że też jest ciekawa. Mamy jakieś jedzenie, eliksiry na manę, bo tu będzie własny tekstur pack, dzięki czemu te właśnie rzeczy będą zastąpione innymi grafikami, żeby to po prostu ładniej wyglądało.
<laughs> No,
Jeżeli zaczynacie grę, wpiszcie sobie slash itemy i dostaniecie po prostu na początek, co się dostaje? Miecz kamienny?
zestaw początkowy.
No, miecz kamienny, bandaż, czyli taką apteczkę podręczną i dwa pork chopy. Wow, co to było? Dobra, nieważne.
To był właśnie bandaż.
Aha, to był, no właśnie, to był bandaż, ja za chwilę wam go pokażę, tylko wyjdziemy właśnie za bezpieczny teren. Którędy wychodzimy?
Wiesz co, no na początku trzeba pozbierać troszeczkę itemków z potworków, więc Więc myślę, że nie wiem, możemy pójść tędy, także tam będzie chyba więcej potworów na początku.
Dobra, ojejku. No dobra, dobra. Pamiętajcie właśnie, pierwsza rzecz, to nie jest, to jest hardkorowy serwer. Tutaj ginie się często. Naprawdę, żeby zabić coś w pojedynkę, to...
Tak, najlepiej nie wychodzić samemu w nocy poza mury zamku, a jeżeli już, no to z jakimś kolegą, bo naprawdę jest wszystko ustawione na hard, potwory mają też swoje umiejętności, swoje właściwości, wszystko też dodam tutaj, że jest napisane autorsko przez naszych programistów w Javie, także nie ma tutaj zlepionych pluginów.
No... Dokładnie. No. Dokładnie. Nie ma czegoś takiego, że są ściągnięte. Jeżeli na przykład wyjdzie nowa wersja Minecrafta, to nie ma czegoś takiego, że trzeba czekać na pluginy.
Nie, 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 my wszystko update'ujemy na biegu. Może pokażemy graczom ten bandaż jako pierwszy ze skillów.
Lewo, prawo? Aha.
Ja może ciebie uderzę tutaj i...
Tylko jesteśmy w gildii.
A, my jesteśmy w gildii, no to niestety.
No, no niestety.
<laughs> To za chwilkę pokażemy. No właśnie tutaj odnośnie tej gildii, ja może dodam, że właśnie jest też zaawansowany system gildii.
No, za chwilę pokażemy. No mów, mów.
Może Flothar pokażesz, jak wpiszesz slash gildia.
Już, gildia. I mamy właśnie komendy radnego, komendy założyciela, zaproś, możemy wojnę wypowiedzieć innej gildii, sojusz zaproponować, wyprosić. Naprawdę opcji jest dużo i to jest bardzo fajne, bo jest ten element, kurde, element po prostu współpracy między graczami, że to nie jest na zasadzie tylko, że się dogadujemy, tylko że naprawdę te gildie są.
Dokładnie.
Dobra, może skrzynki jakieś znajdziemy?
Tak, może eksplorujemy skrzynki właśnie, żeby coś zdobyć na początek, bo
Mhm. No, bo jakieś przedmioty na początek by się przydały. Ja tu mam parę przedmiotów.
z takim... No już widziałem, tam coś ukradłeś ze sklepu.
No. <laughs> Oczywiście. No, tutaj nie ma chyba skrzynki. W ogóle zobaczcie, jak to pięknie wygląda na minimapie. Ten świat. A właśnie, skrzynki są pomysłem, który możecie kojarzyć ze Survival Gamesów, czy tam Igrzysk Śmierci. Są to losowo generowane po prostu itemy w skrzynkach. Te skrzynki są co ileś tam minut. Uzupełniają się powiedzmy. Nie traficie tutaj nie wiadomo jakich przedmiotów, ale takie, żeby wam po prostu pomóc, to czemu nie. O właśnie, krew z siebie leci. Nowa, nowa fajna rzecz.
Tak, mamy też system krwi.
No, dokładnie. Także jest system krwi. Jak widzicie, krew zostawia właśnie ktoś, kogo zaatakowaliśmy. To jest oczywiście oczywiste. Ale o, pasek many u góry. Możecie go podziwiać od początku, a o nim nic nie zostało powiedziane. W ogóle system many też dosyć ciekawa rzecz, wprowadzona na tym tylko serwerze. I za chwilkę właśnie pokażę wam, jak używać na przykład bandażu. Bierzemy prawym i mana zostaje odjęta. Żeby uzupełnić tą manę, potrzebujemy po prostu danych mikstur, które możemy kupić w sklepie lub po prostu z pająków je zdobyć. Znaczy z pająków, z potworów po prostu.
Dobra, czy coś mi poleciało? Jeszcze nic. Zero, zero fajnych itemów. Diamenty są tutaj bardzo rzadkim przedmiotem, bardzo. Jeżeli widzicie, że ktoś ma diamentowe rzeczy, to wiecie, że naprawdę długo tutaj grał.
Uważaj.
No i tu mamy opuszczone równiny, wejście do nowej strefy. Tylko że tu jest bardzo trudno przejść pod tym tunelem.
Dednę? Nie dednę.
Spokojnie, spokojnie, ja tu panuję. Dobra, wezmę może kamienny mieczyk. Troszkę robi lepsze obrażenia. Fuck. Aha, ty się tam bijesz jeszcze. Czekaj, mam spodenki jakieś, hełm.
Uważaj.
Jak coś rzuciłem ci tutaj... Ojejku. Dobra, leczenie, leczenie, leczenie. Dobra. Spokojnie. Co my tu jeszcze mamy? Mamy dungeony, które możemy za chwilę zaprezentować. Gdzie tu jest jakiś najbliższy dungeon?
Dungeon.
Znaczy wiem, że tam jest.
No jest kawałek stąd, powiem ci, wiesz? Może najpierw byśmy mogli pokazać tutaj tą krainę lepszą,
Mhm, dobra, dobra. I wiatrak, w którym się dzieje magia.
w którym jest rzeźnia. <laughs>
No, dokładnie. Dobra, pajączki. Jak możecie zauważyć, mają punkty życia pokazane. Ja tu mam modyfikację wgraną, ale to po prostu powiedzmy przez przypadek. Ale jak widzicie, nad przeciwnikiem są pokazane punkty zdrowia. Są także obrażenia krytyczne. Widzicie na czacie brzdęk, czyli to oznacza, że weszły obrażenia krytyczne. Ojejku, nie mogę podejść do nich. Czekaj, ja mam mój łuk przecież, który wczoraj zdobyłem i powinienem go wyrzucić, ale mam go.
Ja mam wędkę.
<laughs> Wędkę to... O, dobra, wędką widzę, że będziesz... O, ładnie.
Przyciągnąć go można.
Mhm, właśnie widzę, widzę. Jakiś creeper wybucha.
O kurde.
Chwilę, ja tu się za chwilę z nimi rozprawię. Mam trochę strzał, także jest naprawdę okej. Jest to łuk szkieleta kresu, dostępny z bossa. To jest właśnie następna nowość na serwerze.
Aha, bo ty go masz z tego bossa.
No to właśnie to jest ten, wiesz, lepszy łuk. Ja sobie go zachowałem, mówię, albo go... Ojejku! Ojej, ginę, ginę. Dobra, nie, jednak nie, zdążyłem się uleczyć, powiedzmy. Ale miałem wyrzucić ten łuk i go zostawiłem sobie. Kurde, many nie będę miał zaraz. O, diament poleciał. Nie wiem, czy bierzesz?
No dobra, to bierz.
Dobra, to wezmę. Chwila.
Tam też manę leży, weź sobie.
Aha, to uzupełnię sobie. Mogłem jakiś... Chwila, mam 503 pieniędzy. Mogłem od razu kupić jakiś inny czar, powiedzmy. Chociaż nie. Mam w plecaku, czyli kolejnej rzeczy dostępnej na tym serwerze. Plecak. Mamy 10 sekund na otwarcie plecaka. Dlaczego nie od razu plecak się otwiera? To jest bardzo proste, bo jeżeli na przykład ktoś nas goni, goni nas jakaś gildia, to żeby nie było tak, że zdążymy sobie po prostu schować te itemy przed śmiercią, powiedzmy. A tak to musimy się zatrzymać i poczekać. O właśnie, mam młot Tora, czyli kolejny fajny skill dosyć. Chwila, ja sobie muszę coś zjeść, bo jeszcze nie mam żadnych Jedzenie im się po prostu kończy. Próbujemy cały czas tam przejść i to będzie, jak widzicie, dosyć długa podróż, żeby tam jakoś dotrzeć.
O, dobry jest ten szkielet.
Dobra, dobra, dobra. Ile tam jest creeperów? I pamiętaj, że jest jeszcze... Przeżyję, przeżyję. Jej.
O ja.
To było złe. To było złe, naprawdę to było złe.
<laughs>
<laughs> To było o, dobra, pokażę wam itemy.
Ty, no ja czekam na ciebie tutaj.
Dobra, pokażę itemy. I widzicie, dostajemy itemy na sam początek, tak jak mówiłem. Tutaj mamy coś takiego jak level miecza, czyli po prostu poziom. Im lepszy level miecza, tym no mamy większy poziom w skrócie, nie? I na przykład wymagania do gildii też są, że potrzebny jest dany level miecza. Tutaj mamy na przykład, ja sobie tylko zboczyłem ze ścieżki na chwilę. Tutaj mamy taki mini dungeon ze szkieletami. Te szkielety się cały czas tutaj pojawiają. Ja zauważyłem, że jest dzień, a my i tak dostajemy dosyć ostro, a co będzie w nocy, kiedy zewsząd wyłażą te potwory i nie sposób się przed nimi ochronić po prostu.
Akurat tak trafiliśmy, bo tutaj w tej dziurze zawsze tak mniej więcej jest.
No, tutaj jeżeli chcecie przejść do tamtej strefy, to musicie naprawdę się namęczyć.
No, także...
<laughs>
O nie.
No, widzę, że to też tobie się udało. Ładnie, ładnie. Aha, profesje.
<laughs> Gdzie jesteś?
Ja jestem w sumie przed tym tunelem zaraz. Mamy coś takiego tutaj jak profesję, dzięki czemu na przykład nie mam tutaj kwiatków, ale bym to pokazał.
Dobra.
Możemy... Ojejku, ale ten zombie na mnie się rzucił. Możemy sobie zbierać kwiatki, dzięki czemu dostajemy punkty właśnie w danej profesji. Są inne profesje w fazie bety, powiedzmy. Na razie jest dostępna jedna, czyli zbieranie kwiatów. Ja myślałem na początku, że tylko żółtych, a to na czerwone też działa. Nie mogę wam tego pokazać, bo nie ma kwiatków po prostu teraz.
Tak zwane zielarstwo.
Chwilka, chwilka, czekam na ciebie jak coś, bo tutaj sam... O, widzę, to są chyba twoje przedmioty. Także czekam, może spróbuję jakoś oczyścić to. Aha, tu jesteś, to tam masz przedmioty.
Gdzie tam? To?
No, o właśnie, prawym wziąłem na Nofaka i mamy pokazane jego HP, honor, czyli swojski... Czym jest honor? Może opowiedz nam.
HR, czyli punktacja na krainie, czyli tak jakby hero rating, tak nazwaliśmy to. Czyli to jest twoja punktacja, którą zdobywasz, walcząc właśnie na tej krainie tutaj, która jest właśnie oddzielna od AR, czyli arena rating, punktacji na arenach, którą zdobywasz.
Arena Rating to jest, jeżeli ktoś grał na przykład w Lola, to system Elo, tak w skrócie.
Dokładnie.
No, ojejku, ale ten zombie mnie bije bardzo mocno.
Tu masz kwiatka, chyba że już go zebrałeś.
O, nie, chyba nie zebrałem, chwila. O, widzicie, zbierzcie sobie jeszcze 161, aby awansować na kolejny poziom zielarstwa. Ja zbieractwo to nazywałem. Nieważne. Ojejku, ej, te zombie naprawdę są silne.
Ja tutaj nie mogę jednego zombiego zabić. Nie wiem, co się dzieje ze mną. Ale naprawdę jest ciężko. Chwila, już idę pomóc. Okej, nie, zabrałem rzeczy wszystkie. Założę sobie jakiś...
<laughs> Już idę pomóc i ukradł rzeczy. <laughs>
O dobra, jestem już gotowy do walki, powiedzmy.
Wyglądasz jak teraz ten zombie taki, który się na nas rzuca zawsze.
<laughs> Może jestem zombie, a nie wiesz o tym. Dobra, próbujemy się tam przedrzeć? Jeszcze raz? Czekaj, mam dla ciebie o coś. Będziesz miał lepsze przedmioty ode mnie. Ale damy radę, czekaj. Iron X 5, 5.
Dziękuję.
Wow, tu mam ładny drewniany mieczyk, także jego użyję. A my będziemy cały czas próbowali się tam dostać. O, gdzie ty?
Słuchaj, może na hardcora biegniemy.
Dobra, okej. Chociaż w sumie i tak mnie zaczęły atakować, ty sobie tak przebiegniesz. Nie, nie mogę biec, okej. Już sprint się odpalił. Dobra, ja przebiegłem. Nie wiem jak ty.
Ja też.
Okej, i mamy tutaj kolejną krainę.
Tutaj musimy bardzo uważać, najlepiej schowajmy się do jakiegoś domku.
Jej.
Uważaj plecy.
Mhm. Jest ich tyle naprawdę. Nie wiem, kogo atakować.
Chodź do tego domku szybko.
Dobra, dobra, idę. Nie atakujcie mnie, proszę. Okej, już idę, już, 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 już. Zamykaj. Dobra, zabijmy po kolei wszystko. Hardcore, ale one mogą chyba rozwalić.
Tak, mogą, ale drzwi się później odnowią.
Aha, dobra.
Jest skrzynka.
Jest... Wow, tu szkielet wparował do środka.
Pusta.
A nie, bo tu są drzwi otwarte, okej. Gdzie ty jesteś? Aha, tu na górę jest przejście. Jak widzicie, są bardzo takie ciasne te przejścia, co według mnie jest bardzo klimatyczne. Ja lubię właśnie takie szczegółowe budynki, gdzie wszystko jest po prostu, jest dużo rzeczy nastawianych na sobie. Wow, tu jest dziura w podłodze. Dobra, może...
Co myślisz, że damy im radę? Aha, dobra.
No, nalajcie.
<laughs>
Ojejku. Dobra, nie, spokojnie, spokojnie. Na pewno im damy radę. Jak mi się wydaje. Ja bym chciał pokazać tego dungeona. Tylko że one są dosyć daleko, także... O, wiem, że tu jest po drodze, jak sobie grałem wcześniej, to widziałem dungeona, który był właśnie z pewnym bossem takim, którego możecie grać ze zwykłego Minecrafta, ale nie będę zdradzał jakim. Przecież będzie można wejść tutaj na serwer. A właśnie, odnośnie wejścia na serwer, może jak to będzie się odbywało przez jakiś czas, może powiesz, nofuk?
Już chwilkę, tylko się tutaj ogarnę, bo naprawdę jest niezła rzeźnia.
No dobra. Okej.
Jak to będzie wyglądało? Mamy zamiar zrobić tak zwaną betę przez około mniej więcej pół roku, myślę, że jakoś 5 miesięcy, może 4-5. Będzie to taki okres, w którym na serwerze są już zaimplementowane wszystkie opcje, lecz i ja też chyba padnę.
Wiesz, to może ja za chwilkę o tym opowiem, bo ja mam tutaj na guzik mówienie i jak nie dam rady po prostu.
No nie ma sprawy. Nie ma sprawy. To ja pójdę sobie w tą stronę, bo w tej stronie jeszcze nie byłem, a przy okazji pokażę po prostu dungeona. Jak widzicie, tu jest na razie spokojnie, chociaż za chwilę się zacznie dopiero wszystko. Tu chyba była skrzynka, jeżeli dobrze pamiętam. A właśnie, mapa, czy ten teren, który właśnie tutaj widzicie, on był budowany z takiego płaskiego, nie wiem jak to się nazywa flat?
<laughs> Flat.
No, dokładnie. Z mapy flat wszystko było budowane własnoręcznie, także wiadomo, z użyciem programów, ale i tak to robi wrażenie, bo macie... To nie po prostu gra nie wygenerowała tego, tylko to wszystko było budowane przez ludzi, jak możecie zobaczyć.
Dokładnie.
Chwila.
Głównie przeze mnie.
No, ale kurde, naprawdę.
I tutaj wszystko było budowane z dokładnością co do jednej trawki, ręcznie stawiane, żeby właśnie jak najbardziej odzwierciedlić taki fajny, naturalny klimat.
Mhm. I się udało.
Dziękuję.
Itemy. O, nie minęło 10 minut, no dlaczego? Ja jestem bez przedmiotów, a ja chcę pokazać ten dungeon. Okej, tutaj możemy przejść. Tutaj jest jakaś woda.
Wiesz co, tutaj jest taka rzeźnia, taka farma jest... Nie, dedna, dedna, dedna.
Ja sobie spokojnie, mam na razie spokój, powiem ci.
Kurde.
Nic mnie nie atakuje, także się cieszę z tego. O, i tutaj mamy parkour.
Ale mało miał energii już ten potworek, co go biłem. Mogłem go... Aj.
Nie.
Także jak widzicie, jest naprawdę bardzo trudno, więc...
Mhm, dokładnie, jeżeli chcesz wejść tutaj i wejdziesz tutaj i myślisz, że jest łatwo, to naprawdę się mylisz. Jest, przecież tu jest woda. Dobra, jestem w tym dungeon poziom łatwy.
Gdzie jesteś? Aha, okej.
No, to jest tak tutaj mniej więcej. Znaczy tutaj. Mam Magma Cube.
To jest tak tutaj mniej więcej.
No, <laughs> to powinieneś wiedzieć przecież.
<laughs> No wiem, przecież mam telepator w głowie, więc...
I to jest, jak widzicie, to jest naprawdę łatwy, łatwy dungeon. Po prostu pojawiają się tutaj poziomy. Ja bym chciał iść do... Tutaj wiem, że gdzieś jest właśnie ten trudniejszy, powiedzmy, tylko poczekamy.
Ale powiem ci, że w trudniejszym to nie damy rady. Ja znowu chyba dednę.
Ja czekam na ciebie, jak coś. Znaczy, w sumie nie wiem, gdzie czekać, ale czekam. Także jest dobrze. Sobie może podekspię troszkę. Mam chyba 16 albo 17 poziom miecza. Także...
Wiesz co, no ja bym do ciebie wyszedł, ale w tym domku... O, właśnie idziesz koło mnie. W tym domku zobacz, jaka banda kolegów się na mnie czaiła.
Aha, dobra, widzę. No i zaraz się rzuciły na mnie te potwory. Nie, nie, nie.
A ja nie mam żadnej broni.
Ja mam mieczyk drewniany. Czekaj, ja pójdę drugą stroną po prostu i zobaczymy, jak to będzie. Właśnie. I przez ten czas, bo nie dokończyłeś z tym okresem beta, i przez ten, właśnie tu wszystko działa, wszystko jest już ok, tylko
O.
No.
Słuchaj, mieliśmy być takimi kozakami w tym odcinku, nie?
Tylko... <laughs> No, dokładnie.
<laughs>
Wszystko miało być... Czekaj, co ja się będę w sumie...
Dobra, to może ja powiem teraz o tej becie.
Mhm. No mów, mów.
Z racji tego, że ten serwer tak naprawdę przygotowywaliśmy tutaj około prawie roku czasu, łącznie z budowaniem krainy, pisaniem tych wszystkich pluginów. Także no to pochłonęło nie dość, że dużo czasu, wysiłku naszego, ale także i pieniędzy, no bo prawda, ten serwer musiał stać na czymś, żebyśmy mogli go budować. Mieliśmy też grono takich testerów, którzy nam pomagali tutaj wychwytywać bugi, ulepszać to wszystko. Chciałbym ich też pozdrowić w tej chwili. I właśnie mówiąc teraz o tym wstępie, zrobiliśmy coś takiego jak, no niestety, płatny wstęp na betę, więc trzeba będzie wysłać SMS-a około 5 zł, aby dostać klucz beta, dzięki któremu będziecie mogli wejść na serwer. I dlaczego tak robimy? Tutaj pewnie teraz polecą teksty typu serwer dla pieniędzy i w ogóle, ale tak naprawdę wyobraźcie sobie, żebyśmy my tutaj mogli jakkolwiek zarabiać na tych SMS-ach, to naprawdę musiałaby tutaj wejść cała rzesza ludzi, żeby jakaś kasa się zwróciła. Po pierwsze się zwróciła za ten serwer, a po drugie, żebyśmy mogli na tym zarobić, bo tak naprawdę operator bardzo dużo, że tak powiem, przycina tych pieniędzy na nas, więc to nie jest tak naprawdę, abyśmy zarobili na tym, tylko bardziej pozwala nam to tak naprawdę wyodrębnić graczy, którzy tak naprawdę chcą tutaj grać, którym zależy na tej rozgrywce i zabezpieczyć się także przed tworzeniem multikont, na których gracze mogliby nabijać sobie statystyki i tym podobne. Mamy po prostu większą kontrolę nad tymi użytkownikami, którzy wchodzą i którzy tak naprawdę chcą tutaj grać, a nie tylko po prostu wejść, nie wiem, pomarudzić i potrolować i wyjść.
I wyjść.
Dokładnie.
No i ja będę miał parę kluczy do rozdania do tej, tylko to jest z nazwy beta, wiadomo, ale właśnie będę miał tutaj parę kluczy, także wkrótce może jakiś konkurs będzie, czy jakoś to rozdam po prostu, jakoś te klucze. Także się nie martwcie, jeżeli chcecie zdobyć dostęp na tą betę. I po tej becie, po tej półrocznej powiedzmy becie, serwer będzie otwarty dla wszystkich, tak?
Tak, dokładnie.
No, żeby wiesz, chciałem się upewnić po prostu, żeby ludzie to usłyszeli, bo ja to oczywiście wiedziałem.
Chciałbym... Tak, oczywiście.
No, półroczna beta tylko z nazwy, bo tu naprawdę wszystko działa. I nie wiem, czy coś jeszcze mamy takiego do powiedzenia w sumie.
Chciałbym jeszcze może dodać, że mamy tutaj grono partnerów z YouTube'a, nie tylko ty jesteś partnerem, ale też będą inne osoby, niektóre bardzo znane nawet dla was.
Mhm. No wiem, wiem, wiem. <laughs>
Także możecie śledzić kanały innych też YouTuberów, bo też będą informacje u nich jakieś mniej więcej. Flothar tutaj dostał u nas tak jakby pierwszeństwo zaprezentowania tego, ponieważ no, bardzo mi się podoba sposób, w jaki nagrywa filmiki, prezentuje to.
I tak jakoś się dogadaliśmy tutaj i właśnie nagrywamy ten materiał.
Kurde, bo się zarumienię zaraz.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, czy coś jeszcze mamy do pokazania, powiedzenia? Tak myślę.
Do pokazania, no w sumie nie pokazaliśmy wszystkiego, bo tutaj jest naprawdę tyle rzeczy, że nie sposób tego pokazać.
No.
Inne skille i w ogóle inne możliwości, także to nie sposób tak zapamiętać wszystko, ale myślę, że może byśmy nagrali jeszcze jakiś jeden odcinek, jeśli byś chciał oczywiście, i dokładnie pokazali graczom, już tak może nie z poziomu gry, jak my chodzimy i gramy, tylko może stojąc na spawnie i pokazując te wszystkie właściwości.
Pewnie. Mhm. No dobra, dobra. To co, na razie się żegnamy i zapraszam was na kolejne odcinki w sumie, bo to nie będzie przecież pierwszy i ostatni odcinek. Mamy jeszcze naprawdę dużo rzeczy do pokazania. Później będzie po prostu, jak już serwer będzie działał, będą gracze to z aren, czy po prostu ze zwykłego zwiedzania świata, ekspienia i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że nie sam, oczywiście.
Tak, też może dodajmy tutaj, że właśnie w tych następnych odcinkach arenowych pokażemy Wam cały system rozgrywki jak w League of Legends, Dota czy Heroes of Newerth. Są tutaj już zbudowane areny takie jak Summoners Rift, Twisted Treeline czy Howling Abyss. Oczywiście na nich są zaimplementowane wszystkie motywy typu strzelające wieżyczki do przeciwnych drużyn, nexusy, wieże, skille, mana, bossy.
Nexus. Boss.
No jest praktycznie wszystko to, co jest w rozgrywce w LoLu.
No.
Stworzyliśmy to autorsko tutaj w Minecrafcie. Także czekajcie i spodziewajcie się czegoś naprawdę niesamowitego.
Dokładnie, jest na co czekać, także my was zapraszamy na kolejne odcinki i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!
Na razie.